Naprawdę, nikt nie twierdzi, że jesteśmy normalni. Dłuższe przebywanie na oceanie przenosi w inny stan świadomości.
To piękne chwile w rejsie. Człowiek sobie siedzi sam.
Stoi.
No, stoi. Stoi sobie sam. Płynie.
Cieknie po galotach.
Cieknie trochę po galotach. I jest fajnie. Nie wiem właściwie dlaczego, ale jest fajnie. Chociaż teraz bym chciał bardzo posiedzieć w ciepłym domku. Jeszcze tylko 775 mil gdzieś tam.
777.
Ej, już teraz zrobiłem dwie.
A, dobra.
Nie patrzyłeś uważnie.
Aha.
Siedzisz tam w tej kabinie schowany przed deszczem, sykożony.
Z Jackiem robimy. Zaraz pokażę, co zrobimy z Jackiem.
12 maja wypłynęliśmy z karaibskiego portu San Martin na Guadelupie w kierunku Wysp Azorskich. Płyniemy do Horty na wyspie Faial. Aktualnie znajdujemy się kilka dni przed celem. I tak sobie płyniemy już kilkanaście dni. Często podczas wachty puszczałem muzykę, kładąc telefon przy okienku. Miru, którego koja była usytuowana przy tym okienku, z przyjemnością słuchał do snu tej muzy. Do dzisiaj wspomina te chwile jako kołysanki Waja. To jeden z tych pięknych momentów, które pamięta się również po rejsie. Tym razem Mirek nie śpi. Na rufie odbywają się wycinanki.
A to jest właśnie to. Świetnie.
Będzie?
No pewnie, idealnie.
No i
Idealnie. A teraz delikatnie złożyć i gdzieś dobrze schować, żeby się nie podarło.
mapę włożymy.
A właśnie.
Jaco to jest jednak talent.
Mapę, a jeszcze szablony imion.
Trzeba.
Pamiętacie pieczęć dla kapitana i burzę mózgów? Przypomnę to ujęcie z części czwartej.
Proszę.
Do dzieła.
To co?
Pieczęć dla kapitana.
Kurde. To jest taka jakaś...
Wow, wow.
To ma być pieczęć?
Elegancie.
Może to są diamenty, cholerci.
Ja.
Jezu Maria. Proszę.
Ale sznureczek tutaj.
Sznureczek tego, to widać, że to żeglarze musieli robić. Kurde. Teraz tego już chyba nikt mi nie podpierdzieli.
Jest taka tradycja, tam w Horcie. Po przepłynięciu Atlantyku maluje się coś od siebie, czy od załogi, na tamtejszych betonach. To miał być nasz mural. Prawda, że fajny? Nie uwierzycie. Kiedy wyszliśmy na brzeg, aby go uwiecznić na betonie, był tak silny wiatr, że nie udało się użyć sprayu. Odpuściliśmy na potem, potem, które nigdy nie nadeszło. Tymczasem
No i chłopaki zakładają starego foczka i stawiamy genuę, żeby szybciej płynąć do naszej dziewczyny.
To ta żyłka czerwona. Nie ma, nie ma nic. Nie ma. Przynęta jest, ale nic nie ma na niej. Nie.
mija wachta za wachtą. Po sztormie został tylko silny wiatr i rozbudowana fala.
O!
Prowadzenie czarnego w tych warunkach jest wymagające, ale również przyjemne.
Orzesz ty mordę. Co? Spróbuję, chociaż jedno. Ni cholery. Nie można wody nawet nabrać. No, i tak to wygląda.
Płyniemy na foku i bezanie. Baksztag lewego halsu prowadzi nas prosto do Horty.
W kryzysie rozpakowujemy prezenty, które wieźliśmy dla naszych pań.
Miru postanowił pożegnać się z ostatnią buteleczką rumu, którą wiózł dla Irminy. Ale rum jest niedobry i kobieta nie powinna takiego rumu pić, tak myślę.
Najlepszy rum na tym. Bo innego nie.
Rum San Martin. Dziękuję. Między nami tego się nie da.
Ostatnia butelka rumu pomogła nam bardzo. Niestety szybko się skończyła, pozostawiając nas na trzeźwo z marzeniami na oceanie na kolejne dni.
Pluj, Michaelek, pluj.
W takich momentach zaczynasz kombinować, skąd by tu jeszcze coś załatwić. Przecież ze sklepu się nie da. Od kapitana nie załatwimy, bo po pierwsze mamy kosę, a po drugie, no mamy kosę. Ale jest. Przecież Michael ma flaszkę. Ostatnia flaszka, która jest w zasięgu. Michaelku! Michaelku! Michael oszczędzał swój rum do ostatniego momentu. Ten ostatni moment w tym przypadku nigdy nie nadszedł. Do końca rejsu nie ugiął się pod naszym naciskiem. Nie oddał flaszki. Nie oddał i już. Naprawdę używaliśmy różnych form nacisku. Nie wydał, nie oddał. Z jednej strony szacun, że chłop się nie złamał. Z drugiej jednak żal, że nie był na tyle solidarny z nami i tej flaszki nie włożył do puli. Jest jeszcze trzecia strona tej opowieści. Otóż przy odbiorze bagażu na lotnisku we Wrocławiu coś Michaelkowi ciekło z worka żeglarskiego. Dobrze kombinujecie. To był ten rum. Szklana butelka nie wytrzymała trudów podróży. No nie powiem. Z jednej strony żal, ale z drugiej jakieś takie poczucie sprawiedliwości odczuliśmy. Co robić? Do Azorów już całkiem niedaleko. Maks 7 dni i będziemy. To daleko czy blisko? Odległość i czas to pojęcia względne. Dla chłopaków to trzecia część rejsu. Dla mnie ostatni tydzień z półrocznego szwendania się po świecie.
Powoli zaczynamy ogarniać bilety lotnicze na powrót. Już wkrótce będziemy mogli określić dokładniej dzień dotarcia do Horty. Jak już będziemy znali dzień, wtedy nasza kobieca ekipa wsparcia lądowego będzie mogła zabukować nam loty. Gdyby nie telefon satelitarny, to można by o tym zapomnieć. Ach, ta cywilizacja. Ostatnie dni mijały przy fajnej żeglarskiej pogodzie. Czarny diament płynął na fali do celu. Często z prędkością ponad 7 węzłów. W pewnym sensie aż szkoda, że tak szybko. Tutaj, na przykładzie tego dzielnego sternika, można zaobserwować, jak ciężko prowadzi się czarnego oraz ile trzeba się nakręcić tym kołem z luzami. Dzięki tym luzom jest oczywiście jeszcze ciężej. Miru już kończy swoją wachtę. Odpocznie chłop kilka godzin. Muszę przyznać, że po dłuższym sterowaniu można się przyzwyczaić. A po pół roku sterowania po kilka godzin dziennie wydaje ci się, że tak po prostu ma być. Amen.
I tak to nas wozi Miru. Ile go zmienić? Zmęczony chłop już.
Tak właśnie dogania fala. Jeśli się zagapisz i ustawisz jacht bokiem do fali, bądź pewien, że wyłapiesz kilkaset litrów słonej wody w kokpit. Wtedy jest właśnie wody po jajka. Oczywiście spłynie, ale ty zostajesz mokry i posolony do końca wachty. Na Oceanie Indyjskim dosyć często nabierałem w ten sposób wody do jachtu, robiąc sobie kąpiele solankowe. Pamiętam, w okolicy przylądka Dobrej Nadziei goniły nas tak duże fale, które pchały czarnego w porywach do 17 węzłów.
Fale były tak wielkie, że obawiałem się na którejś z samotnych wacht wywrotki przez dziób i maszty. Po czymś takim trzeba mieć wiele szczęścia, aby ocalić życie. Nie było daleko. To był trzeci raz, kiedy poczułem się nieswojo w rejsie. Czy pamiętacie pozostałe dwa razy? Pierwszy był na Zanzibarze z alertem rekinowym. Drugi... No właśnie, kiedy był drugi? Dociekliwych odsyłam do poprzednich odcinków, jednocześnie ogłaszając mały konkurs. Kto odpowie na pytanie jako pierwszy, otrzyma nagrodę niespodziankę. Odpowiadamy w komentarzach odcinka. Kiedy po raz drugi poczułem się nieswojo?
Ja wystawiłem wtedy łeb i strzelił kontraszot.
I no, kijem ten shot. Przepraszam.
Ale jak on strzelił? On się
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem.
No huk, to był strzał kontraszotu.
Dokładnie. Zazwyczaj, jak patrzę, wiesz, jak spada, to jest spadł cały kontraszot.
Dobrze też, że w nas nie strzelił wtedy.
Weź się tam coś.
Rozmowy po ciężkiej nocce chłopaków. Naprawdę bywały ciężkie nocne i samotne wachty. Kiedy jesteś na takiej, myślisz sobie, że oni tam pod pokładem spokojnie śpią w swoich cieplutkich kojach, a ty tu na deszczu, sam napierdalasz w chłodzie, wilgoci, w ciemności i jeszcze do tego na wietrze. Co jakiś czas towarzyszyły nam stada delfinów. Do nich również można się przyzwyczaić. Zdarzało się, że co parę godzin przypływało to samo stado. Przynajmniej takie odniosłem wrażenie. Jakby towarzyszyły nam w podróży. A może to była jakaś specjalna eskorta? Tak czy inaczej, wiem, że uwielbiam ich towarzystwo.
No, Miru, co to?
Wieloryb! Tam widać. Mówiłem, że przyjdą dzisiaj?
Ja mu wierzę z tym wielorybem. Chłopaki też widzieli. Moje oko jednak nie zaobserwowało.
Daleko? Daleko, daleko, z 500 metrów, tak tylko mniej więcej na 11.
Pamiętam, którejś księżycowej nocy w drodze do Wyspy Świętej Heleny na spokojnej wachcie usłyszałem dziwny dźwięk, znany mi wcześniej tylko z filmów przyrodniczych. To był właśnie dźwięk oddychającego wieloryba. Kiedy się przyjrzałem, zobaczyłem drugiego, wypuszczającego w charakterystyczny sposób powietrze z fontanną wody.
Może na tej chmurze? Od tej chmury w bok, dużo, następna taki jest dzióbek do góry, chmura. Widzisz ten mały, to pod.
Potem pojawił się trzeci, mały.
O, masz. Widziałeś?
Tak, to była rodzinka.
Ja to?
Po chwili zniknęli pod taflą wody.
Może to daleko. O, chyba trochę bliżej, ja wiem.
Niestety na tej wachcie nie miałem aparatu.
Na pewno ze 700 metrów jest. O. To już teraz jakby między tymi dwoma dziobami w tym dole. O, masz.
No, no, no. Jest.
Widzisz, Michael?
Dobrze zawiało. Na samym foku rozwijamy całkiem niezłą prędkość. Fajna żeglarska jazda. Samo mięcho. To jest to, co bardzo lubię. Jaco, jak widać, też. Takie chwile bardzo zbliżają.
Dzień dobry. Właśnie wstaję na swoją ostatnią wachtę prawdopodobnie. Możliwe, że przedostatnią. Idę zmienić Mira. Zostało nam 60 mil. Już nie mogę się doczekać, kiedy będziemy na brzegu. No idę.
Tu śpi Jaco. Tu Michael. Tam Miru.
Tam patrz, idzie prezent dla ciebie.
Prezent od zdającego wachtę. Dziadu.
Takie polanie będzie po prostu. Polewanko.
Zlało mnie wtedy ostro. Ale jakie to ma znaczenie? Jestem już przyzwyczajony. Zaleje, zawieje, omiecie, osuszy. Taka to żeglarska dola. Zbliżamy się nieubłaganie do celu naszej podróży, wyspy Faial.
Siemota, Miruś.
Nie mota.
Niemota.
Taka nie mota. Puść.
Już czas wywiesić banderę kraju, na którego wody wpływamy. W Portugalii będę po raz pierwszy. Już widać wyspę Faial. Tu kończy się ten rejs. Niesamowity rejs. Wszyscy przeżyliśmy swój pierwszy raz. Swój pierwszy ocean. Chłopaki mieli swój pierwszy żeglarski miesiąc. Ja swoje żeglarskie pół roku. Już jest zasięg komórkowy, więc cywilizacja.
No. Mhm.
Miru prowadzi konwersację. Mhm, no, no, mhm, mhm, no. No dobrze.
Na koniec jeszcze eskorta delfinów.
Japończyk wyszedł na delfiny.
Ostatni raz. Genua zjeżdża w dół. Taki trochę smutny moment.
No, idę pomóc. Hej.
Tu jak się kręci bokiem.
Tutaj?
No, o tu.
Nie było miejsca na nabrzeżu. Stajemy na kotwicy. Trochę niewygodnie, ponieważ będziemy musieli wszystko wywozić pontonem na brzeg. Ale to dopiero jutro. Tymczasem płyniemy na miacho.
Z Wisły.
Z Wisły. Nie tam z Wisły.
I tak oto król Jaco podróżuje na dziobie, a dwa wyrobniki wiosłują.
Ciule.
<laughs> Po zimnego Heinekenka. <laughs> Następne ujęcie już z knajpy.
Już, panie Jacku, jedziemy. Już, już, już.
<laughs>
Ale o tym opowiem w kolejnym, ostatnim już odcinku tej serii. Zasubskrybuj kanał YouTube. Subskrybenci jako pierwsi otrzymują informacje o kolejnych odcinkach.